Dzień dobry. Dziś zajmiemy się kilkoma praktycznymi sugestiami, jak sobie radzić z otwarciem, z podaniem, z serwowaniem wina. Zacznijmy od otwarcia wina, które zamknięte jest korkiem. Musimy w ten sposób obciąć folię. Obcinamy ją w tym miejscu dookoła. Folię obcinamy poniżej zgrubienia, dlatego że niestarannie obcięta folia mogłaby przyczynić nam się do rozlania wina. A tak nie dosyć, że nam jest łatwo zahaczyć tutaj nożyk na tym zgrubieniu, to dodatkowo jeszcze mamy większy komfort z, z nalewa-, nalewaniem wina. Kolejna rzecz, wkręcamy korkociąg. Wkręcamy go w sposób kontrolowany, to znaczy nie pozwalamy, żeby korkociąg wchodził nam tam, gdzie on chce, tylko my nim sterujemy. Staramy się wkręcić go mniej więcej do końca tej, tej spirali. Mam korkociąg dwustopniowy, zatem pierwszy etap zahaczam w ten sposób, podnoszę i żeby sobie ułatwić dźwignię, przenoszę to na drugi poziom. I po cichu, delikatnie usuwam korek. Jednocześnie wącham go, czy wino nie jest korkowe. W przypadku wina zakręcanego sytuacja jest dużo prostsza, dlatego że wystarczy, że odkręcam zakrętkę. Jeśli wiemy, że nasze wino jest na przykład niefiltrowane czy nieklarowane i możemy spodziewać się na dnie osadu, warto wówczas je zdekantować, a więc przelać z butelki do karafki. Robimy to w ten sposób, aby powolutku zlewać wino, obserwując, czy pojawia nam się osad w karafce. Jeśli zauważymy, że pojawia nam się osad w karafce, możemy odstawić butelkę i poczekać, aż reszta osadu opadnie na dno. Po jakimś czasie możemy kontynuować przelewanie wina, zwracając uwagę, żeby jednak tej odrobiny osadu nie przelać do karafki. Wino w karafce ma większą powierzchnię napowietrzania, zatem dotyczy to sytuacji, kiedy mamy starsze wina, a więc takie, które wymagają większego napowietrzania. Przy czym ważna uwaga, te najstarsze wina, dwudziesto-trzydziestoletnie, czasami niekoniecznie dobrze znoszą przelewanie do karafki, zatem w przypadku win kilkuletnich, kilkunastoletnich możemy spokojnie karawkować, natomiast z tymi dużo starszymi, dwudziesto-trzydziestoletnimi bądźmy bardziej uważni. A jak dobrać kieliszek do rodzaju wina? Zacznijmy od wina musującego. Powinien to być kieliszek raczej smukły, który pozwoli nam obserwować odrywające się od dna bąbelki. Ale tu uwaga! Wino musujące zazwyczaj podajemy w bardzo niskiej temperaturze, w związku z tym kieliszek o dużej pojemności dosyć szybko nam ogrzeje wino. Zatem być może lepiej jest wybrać kieliszek, który jest troszeczkę mniejszy, bowiem szybciej będziemy wypijać to wino, a temperatura nie będzie nam spadać, ciągle będzie przyjemność. Do wina białego Powinniśmy wybrać kieliszek, który jest dosyć wysoki, tak żeby świeżość niejako uchodziła nam dosyć wysoko tutaj w górę. Może to być kieliszek taki dosyć smukły, ale on też może być kieliszek o prostych ściankach. Wówczas ta pojemność tutaj jest na tyle adekwatna do wysokości kieliszka, że czerpiemy przyjemność ze świeżego, rześkiego wina. Zupełnie inna sytuacja jest w przypadku kieliszków do wina czerwonego, dlatego że bardziej zależy nam na tym, żeby te aromaty niejako kumulowały się w kieliszku, żeby one się tutaj otwierały, żeby wino się napowietrzało. Zatem ten kieliszek jest szerszy. Szczególnie tutaj w tej dolnej części ma większą szerokość. W przypadku win takich na przykład jak Pinot Noir czy jak Gamay, starsze takie dojrzewające, nawet kieliszek o znacznie jeszcze większej szerokości byłby tutaj bardziej wskazany. Fajnym kieliszkiem do czerwonego wina jest taki klasyczny kieliszek typu cabernet, gdzie mamy może nie aż taką wysoką szerokość, natomiast objętość tego kieliszka jest całkiem spora. Zatem różnica między na przykład kieliszkiem do białego a czerwonego jest dosyć wyraźnie zauważalna. Jeżeli mamy w domu zestaw różnych kieliszków, to bierzmy je sobie względem tej wielkości. Zawsze mniejszy do białego wina, większy do czerwonego. Uwaga, jeszcze jedna na zakończenie. Bywają bardzo malutkie kieliszki, przy czym one są dosyć trudne do wykorzystywania, dlatego że jeżeli mamy zamieszać winem i poczuć jego aromat, to z takiego małego kieliszka nam trudno to będzie uczynić. Po pierwsze, ryzykujemy opryskaniem siebie, ścian, sąsiadów czy jakiegoś obrusu, ale z drugiej strony również przyjemność picia wina w takim małym kieliszku nie jest zbyt duża i intensywna, jak chociażby w takim dużym kieliszku. No dobrze, skoro wybraliśmy kieliszek, to ustalmy, ile powinniśmy nalać wina do takiego kieliszka. Nalewamy go w takiej ilości, która pozwoli nam y, odpowiednio rozprowadzić aromat, a jednocześnie nie będzie wina y, za dużo. Mniej więcej gdzieś y, tyle. A więc taka ilość pozwala nam zamieszać kieliszkiem bez ryzyka, że rozlejemy wino na zewnątrz. Jednocześnie, gdybyśmy tego wina mieli zbyt dużo, na przykład tyle, to wino nam się szybko ogrzeje, zatem utracimy jeden z ważnych aspektów smakowych wina, a więc jego pewnego rodzaju świeżość. Poza tym zbyt duża ilość jest też trudna w samym mieszaniu. To jest spory kieliszek, taka ilość oznaczałaby, że wlaliśmy tu niemalże pół butelki wina. Zatem mniej więcej, w zależności od wielkości kieliszka, sto do stu pięćdziesięciu, pewnie nie więcej mililitrów. I wreszcie przychodzi ten moment, kiedy możemy spróbować wino. Ale jak właściwie zdegustować wino? Zaczynamy od tak zwanego oka, czyli od obejrzenia wina. Wina czerwone zwykle są czerwone, mogłoby się wydawać, ale w gruncie rzeczy bardzo często są rubinowe, są purpurowe, a czasami nawet te, które dojrzewały w beczkach dębowych, mają lekko brązowe odcienie. Zatem patrząc na barwę wina, możemy zacząć przypuszczać, czy to jest wino świeże, rubinowe, purpurowe, czy może raczej stare, z tymi akcentami takimi czy refleksami brązowymi.
Druga część to jest powąchanie wina. To w gruncie rzeczy ta najprzyjemniejsza część, dlatego że tutaj najwięcej różnego rodzaju aromatów, zapachów możemy doszukać się. Zwykle wina pachną owocami i próbujemy te owoce zidentyfikować. Takie owoce, które znamy. W przypadku czerwonego wina mogą być czereśnie, mogą być śliwki, mogą być wiśnie, ale również jeżeli wino dojrzewało na przykład w beczkach dębowych, pojawią nam się akcenty związane właśnie z tym dojrzewaniem, a więc nuty oddębowe, waniliowe, kokosowe, karmelowe. Jeżeli nasze wino jest starszym winem, wówczas dojdą tak zwane trzeciorzędowe aromaty. Te związane są jakby z wiekiem wina. To mogą być nuty ściółki leśnej, mogą być nuty sierści zwierzęcej, mogą być nuty jakieś mineralne. Próbujemy, trzeci etap, zatem co się dzieje w ustach? Rozprowadzamy wino po całych ustach, staramy się, żeby ono rozlało nam się wszędzie. Szukamy kwasowości, zatem pewnego rodzaju takiego wrażenia, które jest związane z napływem śliny do ust. Im tej śliny napływa nam więcej do ust, tym kwasowość wyższa. Analizujemy taniny, a więc pewnego rodzaju taką suchość, która związana jest w przypadku czerwonego wina z garbnikami. Garbniki ścinają nam białko na policzkach i powodują, że czujemy taką właśnie takie wysuszenie, takie ściągnięcie policzków wewnątrz. Analizujemy poziom alkoholu. Jeżeli wino jest obfite, takie gęste, to mamy tego alkoholu prawdopodobnie w winie bardzo dużo. Po przełknięciu dodatkowo ten alkohol jeszcze rozgrzewa nam przełyk. I wreszcie zastanawiamy się, czy to, co czuliśmy w nosie, a więc nuty owocowe czy, czy, czy odbeczkowe, czy również znajdujemy je w ustach. I na koniec pewnego rodzaju konkluzja, czy wszystko pasuje nam, czyli kwasowość z garbnikami, czy aromaty pasują ze smakiem. I to jest takie spię-, jakby spięcie tego, jak oceniamy wino. No dobrze, ale jeżeli na przykład nie wypiliśmy wina do końca, co zrobić z tą pozostałością? No szkoda wylewać. Możemy wino zostawić na kilka dni, możemy zamknąć je albo zakrętką, albo korkiem i na przykład, jeżeli chodzi o białe wina, zostawić je na dzień, dwa w lodówce. Wówczas ono nie straci swojej świeżości i będzie ciągle fajnym, rześkim winem. Co więcej, szybko po wyciągnięciu z butelki możemy już się nim rozkoszować, dlatego że jest gotowe do picia. Z czerwonym jest sytuacja troszeczkę inna, dlatego że możemy oczywiście zamknąć je również korkiem, zakrętką. Możemy używać różnego rodzaju takich pompek, które wyciągają powietrze z butelki i wówczas niejako przedłużamy troszeczkę ten czas przechowywania wina. Ale kilka dni, trzy cztery dni, to myślę, że jest pewnego rodzaju maksimum, dlatego że później wino już zbyt bardzo jest utlenione i nie oddaje nam pewnego rodzaju właśnie świeżości i owocowości. Czy przechowywać czerwone wino w lodówce? Możemy, pod warunkiem, że dysponujemy takim komfortem czasowym, który pozwoli nam to wino niejako doprowadzić do temperatury tej pokojowej. A więc wyciągniemy je z lodówki, potrzebujemy dwóch czasami godzin na to, żeby ono osiągnęło temperaturę na zewnątrz lodówki. Jeżeli mamy taki komfort czasowy, wówczas możemy przechowywać je w lodówce. W innym przypadku Jeżeli wracamy z pracy, chcielibyśmy dokończyć butelkę wina, niech ono sobie stoi w chłodnym miejscu. Dzisiaj dosyć często pojawiało się słowo temperatura, a więc zastanówmy się, w jakiej temperaturze powinniśmy podawać wina. Jeżeli chodzi o wina musujące, to zazwyczaj powinny być schłodzone do mniej więcej gdzieś pięciu do sześciu stopni, tyle mniej więcej ile mamy w domowych lodówkach. W przypadku win białych to temperatura powinna być również niska, ale jednak troszeczkę wyższa. Zatem przedział osiem dwanaście stopni będzie tym takim optymalnym. Przy czym temperatura dwanaście stopni bardziej jest typowa dla win, które długo dojrzewały w beczkach dębowych, a więc nie są takie super świeże. Jeżeli chodzi o wina pomarańczowe, te powinny być również delikatnie schłodzone. Troszeczkę może bardziej niż wina białe, a więc powiedzmy gdzieś dwanaście czternaście stopni. Zresztą w podobnej temperaturze również dobrze sprawdzają się wina różowe. W przypadku win czerwonych możemy te temperatury mieć troszeczkę wyższe. Zwykle temperatury mówi się pokojowe, ale w gruncie rzeczy pokojowe w czasach dawnych, kiedy nie było w naszych mieszkaniach ogrzewania centralnego. Zatem temperatura czternaście osiemnaście stopni to jest ta najwłaściwsza dla czerwonych win. Oczywiście te delikatniejsze, lżejsze, o mniejszej zawartości garbników czy wyższej kwasowości mogą podawane być w tych temperaturach niższych, a więc te czternaście piętnaście stopni. Natomiast wina dojrzewające długo w beczkach dębowych spokojnie możemy podawać w temperaturach osiemnaście, a nawet czasami dziewiętnaście stopni. I wreszcie ostatnia rzecz dotyczy przechowywania wina w domu. Jeżeli chodzi o wina zakręcane butelką, pozycja może nie ma aż tak dużego znaczenia, ona może sobie stać pionowo, natomiast wina zamykane korkiem powinniśmy przechowywać zawsze w pozycji poziomej, po to, aby wino znajdujące się w butelce zabezpieczało nam korek, nawilżało go. Druga rzecz to ten korek również od zewnątrz powinien być w miarę wilgotny, a więc te miejsca, gdzie mamy wyższą wilgotność, są dużo bardziej dedykowane do przechowywania win. Kolejna sprawa to temperatura. Najlepiej, żeby była troszkę niższa i w miarę stabilna. Stabilna pod względem takich zmian dobowych. Ona może zmieniać się na przestrzeni całego roku, natomiast nie powinna raczej zmieniać się w ciągu jednego dnia, a więc powinniśmy unikać wszelkiego rodzaju bliskości elementów ogrzewania czy jakichś urządzeń, które wydzielają temperaturę. Kolejna rzecz to światło, a więc im ciemniej, tym lepiej, dlatego że wino przy określonej, przy, przy kontakcie ze światłem szybciej się utlenia, zatem szukajmy miejsc, które są raczej zacienione, w których nie ma zbyt wielu źródeł światła. I wreszcie w takich warunkach domowych warto również unikać urządzeń, które mogłyby powodować jakieś drgania butelek. Owszem, lodówki do przechowania wina mają drobne drgania, ale są tak minimalne, że nie stanowią żadnego zagrożenia. Natomiast gdybyśmy schowali nasze butelki w piwnicy gdzieś w obecności jakiego, jakichś urządzeń elektrycznych, to byłoby to raczej złe miejsce.
Wskazówki, które Wam dzisiaj przekazaliśmy, są pewnego rodzaju sugestią, jak otwierać i podawać wino. Ale jeżeli wolicie pić na przykład wino z wyższego kieliszka, a mniej pękatego, to podążajcie za własną intuicją. To ona podpowie Wam, co daje Wam więcej przyjemności, żebyście czuli się komfortowo i bezpiecznie podając wino swoim przyjaciołom przy stole. Na dzisiaj to tyle, tymczasem.